No słuchajcie, z pierwszego zestawu nie udało się nic wyciągnąć. <clears throat> Dwie linki główne zostały odgryzione przez ryby. Z tego, co mówili, musiały być duże te ryby, bo linka nie była rozciągnięta, była po prostu odgryziona, ale nie była poszarpana nigdzie, także mógł to być też rekin, powiedzieli, który napłynął po prostu na linkę główną i ją przegryzł. Także pełnych zestawów nie udało się nawet wyciągnąć. Udało się wyciągnąć tylko zestawy do połowy, natomiast druga część, która była od miejsca ugryzienia w dół, została stracona, leży na dnie. Głębokość tutaj jest około ponad 60 metrów, także przepadło. Dowiedziałem się też, że te haczyki wszystkie, które tutaj widzieliście na tych baniakach, to jeden haczyk kosztuje w granicach od 4 do 6 euro, w zależności od pory roku i od grubości haczyka, jaki sort przyjdzie. Także niestety, no nie udało się. Płyniemy na kolejne, mamy jeszcze dwa łowiska do Pełna para. Jesteśmy na łowisku Longline przy farmach wiatrowych. Jest tutaj dosyć sporo łodzi. Natomiast każdy ma swój teren. Nikt nikomu nie wchodzi w paradę tutaj. Słońce mamy wysoko. Minęło już kilka godzin dobrych. Myślę, że około 8 godzin. Prędkość, którą udało mi się <clears throat> zmierzyć na tej jednostce, wynosiła maksymalnie 42 na godzinę, 42 km na godzinę, co jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo dobrą prędkością, bardzo szybką. Bo z tego, co się orientowałem i co oni mi potwierdzili, normalnie kutry pływają około 20-25 na godzinę. Oni mają mocne silniki tutaj w tej jednostce i potrafią osiągnąć do 45 km na godzinę. Przy wyjściu z portu ścigaliśmy się z Z jednostką pontonową napędzaną dwoma silnikami i ta jednostka nie dawała nam rady, żeby nas wyprzedzić. Tym, można powiedzieć, że tym samym tempem płynęła. Przez nie wiem ile, przez myślę, że około godzinę. No i później albo zwolniła, albo my przyspieszyliśmy jeszcze. Bo wtedy, kiedy właśnie ich zgubiliśmy, zaczęli zostawać w tyle, to wtedy zmierzyłem prędkość 40, było 2 na godzinę w kilometrach. Mierzyłem to z nawigacji, z GPS-u. Także no taka prędkość. Tutaj bada teraz linkę, przez co została odgryziona. Mówi, że ciężko jest stwierdzić, może być rekin, może być miecznik. Tuńczyk raczej nie odgryza linki, jeśli już, to potrafi ją rozciągnąć. To są w miarę elastyczne linki, które nie pękają, ale się rozciągają najpierw przed pęknięciem, a ta linka nie jest rozciągnięta. Także albo rekin, albo miecznik. Słońce wysoko. Jednostek tam widzę raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. W oddali 2,20. Przed nami 21, 22. No jest dużo. Jest bardzo dużo jednostek tutaj. Za nami tak samo kilka. Już minęliśmy. Wszystko raczej kutry. Z małych jednostek tam widzę tylko motorówkę jedną i jakieś mniejsze jachty. A tak to są raczej same kutry. No nic, rozpocznę kolejną relację, jak dopłyniemy na kolejne łowisko. Płynęliśmy na kolejne łowisko. <clears throat> Pierwsza bojka wyciągnięta.
Tutaj już jest większa fala. Łodzią dosyć mocno buja. Ciężko się utrzymać na nogach wyprostowanych. Także nie jest tak hop siup. Dwa haki widać już puste. Ten, który ciągną tutaj i tam na lince głównej. Sprawdzimy, jaka głębokość jest. Mamy 69 metrów prawie głębokości. Jesteśmy w jakimś dołku. O.
Trzeba znaleźć początek. <clears throat> O, jest chyba. Nie, jeszcze nie ma. Pierwszy zestaw nieruszony, przynęta na haku. I zaś odgryziona. Odgryziona została bojka. Że będą teraz szybko naprawiać, złączkę dawać i żeby to było gotowe do następnego wyrzutu. To już drugi odgryziony zestaw. Tutaj już na samym początku, przy samej bojce. Zestaw sprasowany, gotowy do następnego użycia. Na kolejnym haku znowu przynęta nieruszona. No i ściągamy zestawy. Kolejna przynęta znowu nieruszona.
Tutaj widzę, kolejna już przynęta płynie, nieruszona. Tutaj prawdopodobnie coś siedzi <clears throat> albo jest zaczepione o dno. Musimy to sprawdzić, na której lince. Tu jest hak pusty. To jest dobry znak, czyli ryba żerowała i przynętę zdjęła. Na poprzedniej miejscówce, na poprzednich dwóch miejscówkach mieliśmy, wszystkie przynęty były założone, czyli w tamtym miejscu ryba nie żerowała, bo przynęty nie zdjęła. Tutaj ta maszyna wciągająca, wciągarka się zatrzymuje aż, czyli coś siedzi. Widzicie? Nie można wyciągnąć tego. Harpun gotowy już do podciągnięcia ewentualnej ryby. Pytanie, czy to ryba, czy to skała. Jaką mamy głębokość? Głębokość 65 metrów. Ale na echosondzie nie widać tutaj w pobliżu ryby. Może być dlatego, że stoimy w miejscu. No i też... Nie, ucieka, jest coś. Odpływa. Bardzo pomalutku podciągają.
Wiem, że potrzebna byłaby im moja pomoc, natomiast nie mam gdzie zaczepić telefonu. Chyba będę musiał sobie <laughs> sprawić GoPro, kamerę na tors. Ładnie ucieka, jest ryba. Mamy pierwszą rybę. Po wielu, wielu hakach. Nie wiem ile, ale myślę, że z 60, 80 haków wyjęliśmy, albo pustych, albo z przynętą. No i jest w końcu coś. Zobaczymy co. Bardzo pomału wciągają. Jest tutaj. Na pierwszej lince. Ciągnie pod łódź.
Allez, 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 le chercher.
Jest tuńczyk, nie za wielki, ale jest.
Allez, coupe le bas de ligne.
Jest żywy tuńczyk. Zobaczcie, jaką to ma wielką gębę. Jest ogromny. Mamy pierwszego tuńczyka. Czyli to jest dobry znak, bo jeśli jest jeden, to powinno być ich więcej. Linka, widzę, tam jest napięta, stara się pomału wciągać.